Siemano, witam Was serdecznie, z tej strony Łukasz, wędkuję w Polsce. Na tym filmie pokażę Wam, jak skonfigurować echosondę Garmin typu 5, 7 czy 9 cali. One mają tutaj ten sam system. Jak połączyć ją z aplikacją Active Captain, jak skonfigurować Wi-Fi i jak ją ustawić, żeby dobrze pokazywała ryby. Zapraszam do filmu. Najpierw wchodzimy w sklep Play, wpisujemy Active Captain w wyszukiwarce, pobieramy. Ja akurat mam pobrane, więc aktualizacja się ściągna. Jak już się pobierze, odpalamy aplikację. Mamy napisane, że jest brak Wi-Fi i mamy też opcję synchronizuj z ploterem. Ploter to jest nasza echosonda. Moje urządzenie morskie. Tutaj pokażę skonfigurowaną już moją echosondę. Ja mam Strikera w wersji plus 7 SV. Plus to znaczy się, że ma Wi-Fi, a SV, że Side View, to znaczy boczny skan. W wstępie trzeba połączyć naszą echosondę, czyli ploter, z siecią Wi-Fi w telefonie. Musimy włączyć w echosondzie Wi-Fi i tu się pojawi nazwa, którą wpisujemy.
Przechodzimy do aplikacji Active Captain na smartfonie. Klikamy połącz z siecią Wi-Fi Garmin. Musimy znaleźć na telefonie sieć o nazwie Garmin. Proszę, jest. Połączono, brak internetu. Żeby był dostęp do internetu, musimy mieć w telefonie włączone. Tak, tutaj pokazuje, że nie mamy dostępu do internetu, czyli zachowujemy tą sieć. Ale ważne jest, żebyśmy mieli włączone dane mobilne, żeby było można korzystać z tego. Dobra. Wracamy do aplikacji. Tak, połącz korzystając z internetu. Aktualnie widzimy, że jest aplikacja połączono z siecią.
Dobra. Klikamy teraz moje urządzenie morskie. Możemy sprawdzić od razu aktualizację, czy są. Sprawdzamy. Tutaj w tych opcjach mamy zaznaczoną Quick Draw. To jest społeczność, która wszyscy użytkownicy Garmina, którzy mają połączoną tą aplikację Active Captain, zbierają ci użytkownicy mapy. Jeżeli chcemy zrobić coś dla społeczności i udostępnić te dane, klikamy tutaj. Zrób coś dla społeczności. Tutaj możemy zrobić jeszcze sparować z telefonem, żeby powiadomienia przychodziły nam na ploter. I możemy sobie synchronizować swoje trasy i punkty. Przypuśćmy, że mamy już nagrane jakieś mapy na sondzie i chcemy je importować z sondy do telefonu. Oraz możemy je wtedy udostępnić dla wszystkich użytkowników. Jak klikniemy importuj, wychodzi, czy mamy zimportować dane. Klikamy tak. Transfer zakończony. OK. Teraz pokażę Wam, jak eksportować z sieci Quick Draw, czyli z internetu, plik. Klikamy eksportuj. Transfer zakończony. OK. Klikamy pobierz mapę ze społeczności Quick Draw. Oto jest mapa Polski. I wybieramy określone miejsce, na które chcemy pobrać mapy. Ja już mam te mapy pobrane w te rejony, gdzie mnie interesowało. Tutaj okolice mojego miejsca zamieszkania. Wybieramy obszar, który chcemy. To zielone to są u mnie pobrane, a tu jest brak zawartości. Na przykład chcemy coś w okolicy Włocławka pobrać. To będzie Wisła, proszę. Klikamy. Pobierz wybrany obszar i tu zaznaczamy sobie, jaki obszar ma pobrać. Pobierz obszar. Klikamy pobierz mapę ze społeczności Quick Draw. Dobra. Mamy ten obszar pobrany, widzimy go już na zielono. I on jest aktualnie pobrany w naszej aplikacji w telefonie. Trzeba przerzucić te mapy do plotera. W tym celu łączymy się ponownie z Wi-Fi. Już jest połączony z Garminem, widzicie?
O. I teraz eksportuj do plotera. Klikamy. Ploter się nas teraz zapytał, czy chcemy pobrać te dane, które przed chwilą pobraliśmy ze społeczności. Klikamy tak. OK. To całe opcje pobierania mamy już ogarnięte. Żeby nie marnowało nam energii, lepiej wyłączyć Wi-Fi, zostawić sobie tylko GPS-a aktywnego. Wi-Fi wyłączone. Teraz pokażę Wam, jak za każdym razem skonfigurować echosondę z serii Striker. Jeżeli zaczynamy wędkowanie, ja pływam na takim ustawieniu, jak jest teraz. To jest oczywiście demo. A zawsze zaczynamy od ustawienia częstotliwości na wszystkie ekrany, na których chcemy pływać. Klikamy. Ustawimy sobie najpierw menu sonaru tradycyjnego. Wzmocnienie. To jest najważniejszą rzecz, którą trzeba ustawić i dopasować do każdej wody. Niestety w Garminach jest tak, że po każdym uruchomieniu wchodzi nam standardowo na auto. Musimy kliknąć w lewo. O, widzicie, co się dzieje w wodzie, jak mamy za dużą czułość? Musimy zjeżdżać z tym współczynnikiem. Każda woda jest inna. U innych będzie dobrze pokazywać na 60%, a u innych będzie dobrze pokazywać, to mogli sobie zrobić na 80%. Wszystko zależy od przejrzystości i od rodzaju wody. Ja bym tutaj zrobił to tak, żeby mieć czysty ekran. Dobra, ustawiliśmy sobie czułość. Szerokość wiązki. Szerokość wiązki. Tutaj mamy szerokość w procentach oraz w kilohercach. Oraz opcję chirp. Chirp to są różne częstotliwości wysyłane do takiego samego miejsca. Częstotliwość wiąże się z szerokością wiązki. Jeżeli chcemy mieć wiązkę szerszą, najszerszą, w moim przetworniku to jest GT54, to jest wiązka 145 Hz, 24%.
Ona będzie pokazywała najszerzej, albo możemy wziąć najdokładniejszy obraz, ale o wąskim stożku, to jest 16 stopni. Również możemy skorzystać z opcji Chirp, jest to opcja wypośrodkowana, różne częstotliwości, które są wysyłane na przemian. Zobaczcie, jak to wygląda właśnie z Chirp 150, 240, 200 Hz. Ja z reguły pływam, żeby znaleźć ryby na najszerszym stożku 145 Hz, 24 stopnie. Pod takim kątem pada ten stożek i wyświetla, co jest pod łodzią. Tylko że wtedy już częstotliwość też się zmieni, już nie jest chirp, no niestety. Powiększenie. Kolejna ważna, bardzo ważna rzecz. Jeżeli chcemy stwierdzić, jakie dno jest, nie interesują nas za bardzo zapisy, ale chcemy stwierdzić, gdzie jest twarde dno u nas na zbiorniku, musimy koniecznie kliknąć zasięg ręczny. To jest też opcja, która ciągle wskakuje nam na auto. Musimy co najmniej podwoić zasięg głębokości, na której jesteśmy. Tu widzimy 7,3 metra. Żeby widzieć dwa razy to samo dno lub trzy. Po tym jesteśmy w stanie stwierdzić, z jaką siłą uderza częstotliwość i jakie jest odbicie. I po tym jesteśmy w stanie stwierdzić, jakie jest twarde dno. Akurat jestem teraz na wersji demo. Nie mam możliwości tu Wam pokazać, ale jak będę na wodzie, to pokażę Wam, jak wygląda muł, a jak wygląda dno twarde. Wiadomo, można jeszcze ustawić sobie w wyglądzie schemat kolorów. Ja używam schemat kolorów żółty. Można klasyczny niebieski i na jak to komu się podoba. Dobra, przejdziemy teraz do menu Side View, czyli do bocznego skanu i tak samo zasięg ustawiamy sobie na tyle metrów, ile chcemy. Wiadomo, że im ustawimy dalszy zasięg, ten obraz będzie mniejszy. I po prostu z taką mocą nie wyświetli przetwornik i będziemy mało widać. Trzeba to ustawić do rozsądnej wielkości. Ja myślę, że wielkość 30 metrów, 25, 20 metrów jest rozsądnym kompromisem. Zależy wiadomo, na jakiej wodzie jeszcze pływamy, na jakiej dużej wodzie. Ale myślę, że około 20 do 30 metrów to jest maks. Kolejną rzeczą, jaką musimy ustawić znowu za każdym razem po włączeniem echo, jest jasność. Nie możemy zostawić auto, bo będzie nam to korygować i będzie nas to oszukiwać, system będzie nas oszukiwał. Tak samo bierzemy ręczne ustawienie i schodzimy do takiego momentu, aż będzie nam fajnie wyświetlały ryby. Zobaczcie, tak jest ciemno, nic nie widać. Musimy do takiego momentu, aż będzie fajnie podświetlało nam rzeczy, a nie prześwietlało, bo na za dużym widać tak.
Czyli jest kiepsko. Schodzimy, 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 aż zaczniemy fajnie widzieć. Dobra. Ja myślę, że teraz widzicie, zobaczcie, po lewej stronie fajne jakieś karcze, jakieś głazy po prawej. Fajnie to wszystko widać. Ja myślę, że tak bym zostawił. Kontrast to jest kolejna rzecz, którą trzeba ustawić. Zobaczcie, jak wygląda za mały kontrast, a tak wygląda za duży kontrast. Zjeżdżamy fajnie do takiego momentu, aż będziemy dobrze widzieć. Dobrze widzieć ryby i dobrze widzieć wszystko, co wyświetla sonda. Tak, już robi się za ciemno, ale myślę, około 70% byłoby w porządku. Pokazuję lewa, prawa burta i ustawienia sonaru, to można tutaj ustawić sobie kolor. Ja mam akurat granatowy, bo mi się podobał, a jest jeszcze bursztynowy, miedziany i inne kolory są też. Z opcji, jakie jeszcze posiada ta sonda, to jest Clear View. Chciałbym Wam pokazać, jak wygląda Clear View, ale dla niego również trzeba ustawić osobne parametry, tak jak wcześniej. Clear View działa na praktycznie tej samej zasadzie co boczny skan, tylko że on nie pokazuje to, co jest po bokach, tylko pokazuje bardzo wąski stożek, który jest centralnie pod nami. Wycięcie. I też, żeby dobrze to pokazywało, musielibyśmy sobie ustawić jasność fajnie. Akurat to na demo to słabo to wygląda, ale też musimy ustawić sobie jasność i kontrast też ustawiamy sobie tak, żeby było fajnie widać. I żebyśmy dobrze widzieli, żeby nam nie przepalało kolorów. Dobra. Ok. Widzicie różnicę po ustawieniu? Prawo, lewo. Jaka jest różnica? Trzeba ustawić sobie, tylko że pamiętajmy, że to jest wersja demo. Na żywo dużo lepiej się to ustawia. I jeszcze jedną rzecz chciałem pokazać. Podział częstotliwości. Tutaj możemy pływać ustawiając dwie częstotliwości, 200 Hz oraz 145 Hz. 200 Hz, tak jak tam widzieliście, to jest wąski stożek. On będzie lepiej pokazywał dokładniej to, co jest na dnie, ale wężej. Jest on odpowiedni na większe głębokości, jak chcemy zobaczyć coś dokładniej, powiedzmy łuki, jak już wiemy, gdzie mniej więcej te ryby są. A 145 Hz jest to szerszy stożek i on pokaże nam dużo, dużo więcej. Dużo więcej i szybciej znajdziemy na nim ryby. Warto też pływać na dwóch częstotliwościach.
Ja pływam na takiej kombinacji. Jeszcze wracając do Side View, ważną sprawą w Side View jest też częstotliwość, ustawienie sonaru. Nie mam akurat tej opcji tutaj, bo jest odłączony przetwornik, ale mamy opcję ustawienia, tak jak widzicie, 455 Hz oraz 800 Hz. 455 Hz pokaże nam obraz dalej, ma większy zasięg, ale znowu pokaże nam mniejszą szczegółowość. Na przykład można porównać to do takich obrazków, co są w internecie. Pływamy na 455 Hz, szukamy sobie tych ryb. Widzimy coś ciekawego na dnie, na przykład tutaj, nie widać, co to jest. Zmieniamy na częstotliwość 800 Hz, czyli węższy stożek, ale lepszą szczegółowość i może się okazać właśnie, że to pokaże nam pięknie, że to jest zatopiona łódka. Taka jest tutaj różnica właśnie, nie? Jeden ma większy zasięg, ale mniejszą szczegółowość, szybciej znajdziemy te ryby, a drugi ma mniejszy zasięg, ale dużo, dużo większą szczegółowość, nie? Jak już jesteśmy przy mapach, żeby dokończyć ten temat, warto wspomnieć i nauczyć, jak tworzyć własne punkty. Klikamy tutaj ten przycisk, on otwiera nam aktywne menu. Mapa Quick Draw, to jest nasza mapa. Quick Draw Contours i tutaj mamy uruchom zapis. Klikając uruchom zapis, na zielono zapisuje nam się te miejsca, w których pływamy. Jeżeli nie chcemy już zapisywać, klikamy mapa Quick Draw, Quick Draw Contours i przerwij zapis. Warto nie pływać ciągle na zapisanej mapie, ponieważ pływając na tym opcji zapisywania map widzimy cały ekran na zielono. Nie widzimy izobar oraz kolorów, które sobie dodaliśmy, Więc robimy mapę, pływamy sobie po całym jeziorku, robimy sobie mapę, mamy całe jezioro i więcej już nie korzystamy z tej opcji zapisywania. Zapisujemy sobie tylko punkty oraz interesujące nas miejsca. Pływając, robi się nam też trasy, aktywny ślad, czyli trasy, po której pływamy.
Tutaj to jest ślady. Ja mam włączone, czyli że będzie pokazywało kurs, którym pływaliśmy. Jest to bardzo przydatne do dryfów. I mogę wyczyścić aktywny ślad, czyli kończę łowienie, zaczynam nowe łowienie, wyczyszczę, żeby mieć czystą mapę. Z takich jeszcze fajnych rzeczy w mapie Quick Door jest cieniowanie głębokości. To jest bardzo fajna opcja i proszę ją sobie samemu skonfigurować. Ja mam zrobione tak, od 0 do pół jest zielony, później jest ciemny zielony, 3 metry żółty, niebieski, czerwony i różne odcienie idące dalej. Możemy sami to sobie dodać i edytować. Bardzo fajnie wtedy pokazuje nam izobary i to wszystko, jak jest zrobione. Więc to też warto ustawić na wstępie. Dobra, mapy mam ogarnięte. To wszystko, co mam do pokazania Wam dzisiaj. Jeżeli będą jakieś pytania, zapraszam w komentarzach. Dogram jakieś materiały, jeżeli będzie chcecie. Jeżeli będę na wodzie, dogram też jeszcze materiał z wody. Pokażę Wam, jak rozpoznawać dno twarde, dno miękkie na zasięgu ręcznym. Dziękuję Wam bardzo za film. Jeżeli się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. Dzięki temu kanał będzie się rozwijał i ja będę miał dużo większą motywację, żeby robić dla Was taki film. Pozdrawiam, siema, piątka.